Cześć, zaczynamy 15. dzień Vlogmas. Jestem już po pracy, wczoraj wróciliśmy z Wrocławia, byliśmy w domu około pierwszej, bo było duże opóźnienie, ponadgodzinne, więc trochę ta podróż się przedłużyła, ale już jesteśmy. I co? Zaczniemy dzisiaj sobie od zaległych kalendarzy adwentowych. Mamy do otworzenia dzisiaj po 3 okienka z każdego kalendarza, a później idziemy na zakupy spożywcze i zrobimy jeszcze open box bardzo fajnego zamówienia. Więc co? Zapraszam Was na dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że zmywarka i pralka nie będą za bardzo przeszkadzać, ale otworzymy sobie dzisiaj kalendarze. Więc mamy do otworzenia 13, 14 i 15. Zaczynamy od 13 z Zalando. Coś tu jest. Coś ciężkiego. Okej, jest to czerwony lakier do paznokci, chyba taki klasyczny. W sumie spoko. Albo dam mamie, albo użyję sobie do stóp. W sumie nie wiem, czy moja mama czerwony to raczej nie, moja mama lubi takie nude. Więc może sobie po prostu użyję do stóp, jak zdejmę hybrydy. To będzie w sumie fajne święta. Więc taki czerwony lakier w numerze 13, a z marki Be Your Nails London. Teraz numer 14 jest tutaj. O, coś takiego płaskiego. O! Arek! Jest kamień, więc ten kamień komuś damy. Bo rok temu dostałam taki kamień na gwiazdkę od Arka, więc mi się już nie przyda, ale na pewno komuś go podaruję.
No, fajny.
I teraz numer 15, ostatni. W sumie dzisiejsze opakowanie bardzo lekkie. I jest to mini pomadka z Maka, ale super. Nigdy nie miałam pomadki z Maka. Możemy zobaczyć, jaki to jest kolor. Matowa. Z Maka. Wiem, że zawsze myślisz, że to McDonald's, ale to jest w Maku, byliśmy nawet w Bari.
No wiem, co to ma. W życiu nie pomyślę, że teraz smaku cheeseburgera.
Dobrze. O, jest taka mini. Fajna. O, lubię takie kolory. Patrz, jaka ładna. Taki zgaszony, taki brudny róż.
Dziwny taki.
Kiedyś cały czas nosiłam takie kolory. To będzie ładnie wyglądać na ustach. Więc bardzo się cieszę z dzisiejszego. O, ale super. A szkoda, że mam pomalowane usta, bo mi się pomalowała, ale może jutro. Super, no to bardzo fajne okienka. A w pierwszym, bo ty jeszcze nie widziałeś, był lakier. Tylko że taki klasyczny, tak, taki czerwony.
Do paznokci? Mhm. To też się nie przyda, to weźmie.
Ale jak nie będę mieć hybryd, to mogę na stopy. Szybka zmiana baterii, bo mi miga i zaraz przechodzimy do pozostałych kalendarzy.
Jestem już z powrotem i idziemy do kalendarza z Kindera. Więc tak, najpierw które? 13.
Mam nadzieję, że dzisiaj będzie ten jajko niespodzianka.
Numer 13 jest tutaj i tu obstawiam, że będzie kinderek. W pierwszym kinderek. Następnie 14. 14 jest tu tak malutkie, więc to pewnie będzie jajko. Jajeczko. No i 15. Arek chce jajko dzisiaj, ale zobaczymy, gdzie jest 15. Nie widzę. O, znalazłam. I w 15 kinderek, więc się nie udało. <laughs> Arek zawiedziony niestety. Ale wiesz co? Tak patrząc tutaj, w szóstce było jajko, więc myślę, że na Wigilię. Fajnie, że na Wigilię będę sama w domu, to <laughs> jajko będzie dla mnie.
To jest specjalnie tak.
No tak, no największe na Mikołajki, na Wigilię, tak.
Mikołajki i... Można było się domyślić.
Więc fajnie, będzie dla mnie w domu. I teraz otwieramy jeszcze herbatki, które mamy dzisiaj wypić wieczorem sobie. Oj, jakaś wypadła. Które mamy zaległe. Więc 13. Herbata biała, granat z agrestem. Taka herbatka, ale ładnie to wygląda na te choinki. Herbata zielona mango z grejpfrutem. Taka. I herbata czarna malinowa, czyli taka klasyczna. To są herbatki i jedna tutaj wcześniej wypadła. Która to była? To była ta?
Tak.
I zostało już tylko 9 herbat do świąt. Teraz będziemy iść na zakupy. Może jeszcze otworzymy Emu. Może jeszcze szybko zobaczymy Emu i pójdziemy sobie do Lidla na zakupy spożywcze, bo dzisiaj czas na powrót do zdrowego gotowania.
Teraz?
I to jest moja paczka! Jej! Mała zmiana planów, bo teraz mamy pralkę i zmywarkę odpaloną, więc jest głośno, więc otworzymy paczkę później, a teraz pójdziemy na zakupy spożywcze do Lidla. Wróciliśmy z zakupów i udało nam się zrealizować plan zdrowych zakupów bez żadnych słodyczy, chipsów i tak dalej, więc bardzo się cieszę. I pokażę Wam teraz, co kupiliśmy. Zacznijmy może od tej strony. Tutaj mamy tak kaszę gryczaną, Prawdopodobnie użyjemy jej do kaszotto z kurczakiem. Tortilla, placki pełnoziarniste, makaron do spaghetti, bo już nam się skończył. Dalej mamy różne papryki, bo były takie na promocji, więc one też będą do jutrzejszego obiadu, być może z tofu. Więc mamy paprykę, awokado, cukinię, banany. Banany zawsze kupujemy takie pojedyncze, tego nauczyła mnie moja siostra, żeby zawsze brać te pojedyncze, a nie całe kiście. Tu mamy jabłka do owsianki, marchewki, mięso mielone do spaghetti. Tutaj śliwki, cebula, pomidorki takie krojone do szakszuki. Mamy chleb, to jest chleb rustykalny do kanapek. Była promocja. Jaka to była, Arek, promocja? 2 za 1? 2 plus 1? Tak? Na mleka. To była...
Tak, 2 plus 1 gratis.
Tak, 2 plus 1 gratis na tę firmę Vemondo, więc wzięliśmy te dwa już miałam, to jest mleko migdałowe bez cukru i nowość, której wcześniej nie widziałam, czyli mleko barista, czy takie idealne do kawy, będzie się pienić fajnie, napój owsiany. Tu mamy oczywiście jajka, hummus, jogurt skyr. Ten jogurt jest super do owsianek, więc lubię je dodawać, to był, chyba korzystamy z przepisu Ani Karcz i od tego momentu używamy takiego jogurtu jako dodatek do owsianki. Tutaj ulubiony serek Arka, czyli taki wysokobiałkowy pudding. Serek wiejski, dwa razy tofu wędzone właśnie do makaronu. I dwie tylko takie rzeczy z tych niezdrowych, to do naszych ciasteczek, które będziemy robić na święta. Wzięliśmy jakieś pisaki i takie drażetki. Za zakupy zapłaciliśmy 130 zł, ale jeszcze dodatkowo kupiliśmy kilka rzeczy do sprzątania. I jeszcze pokażę Wam coś, czym Arek się zachwyca od wczoraj, bo nie wiem, czy dobrze będzie to słychać w poprzednim vlogu z Charlotte, jak byliśmy na śniadaniu. Kupiliśmy takie trzy super słoiczki. Pierwszy to jest krem z białej czekolady, tak? Krem z białej czekolady Charlotte. Jedliśmy go, jest naprawdę przepyszny. Do tego konfitura malinowa, którą też jedliśmy wczoraj. I coś, czego nie próbowaliśmy, ale nas zaciekawiło i wybraliśmy słony karmel. Więc to są takie trzy kremy, które mamy. W sumie dwa kremy i jedna konfitura. I tutaj myślę, że tego tak często nie będę jeść, bo jednak chcę teraz wrócić do takiej zdrowszej diety, więc od jutra wracam do gotowania, bo miałam ogromną przerwę w gotowaniu nam obiadów i tak dalej. Przez pewien czas robiłam posiłki do pojemników na 2 dni, ale ostatnio to Arek się zajmował i zakupami, i gotowaniem. Ja po prostu miałam za dużo jakichś zadań pobocznych i Nie znajdowałam już na to czasu, więc teraz ja odciążę Arka i ja się postaram gotować za nas i mam nadzieję, że uda się wprowadzić jakąś zdrową dietę. Tak, więc taki jest plan, ale dzisiaj jeszcze Wam pokazałam te kremy, bo na pewno zdarzy się jakiś dzień, kiedy na przykład kupimy sobie rogaliki ciepłe albo jakieś fajne pieczywko i sobie użyjemy tych kremów. Myślę, że w małej ilości to nie będzie jakieś bardzo szkodliwe. Jeszcze w Charlotte Arek wybrał takie ciasteczka. To są chyba pistacjowe, bo teraz nie widzę. Tak?
Tak.
Ciasteczka kruche z pistacjami. 150 gramów. Więc takie ciasteczka. Nie wiem, czy będziemy je dzisiaj testować.
No, można po obiedzie.
Po jednym. Dobrze, po obiedzie. Więc zaraz się będę brała za gotowanie obiadu albo Arek. Nie wiem, co dzisiaj jeszcze jemy. Bo chcemy trochę opróżnić jeszcze zamrażarkę. Więc nie wiem, czy jakiś zrobimy makaron. Mam jakieś też frytki z batatów, więc zobaczymy. Jutro może bym zrobiła makaron z tofu. To się szybko robi, są super przepisy na Instagramie na to, że po prostu na oliwie, minimalna ilość oliwy z tego co pamiętam i wrzucacie na patelnię jakieś warzywa, na przykład pomidory to mogą być, może być marchewka starta, pokrojona cukinia, papryka i te wszystkie warzywa się przez chwilę duszą, a następnie na środku robicie miejsce i wrzucacie tofu. Możecie je później taką szpatułką, czy tam taką, wiecie, czymś to rozdrobnić na patelni, albo wcześniej pokroić w kostkę, albo po prostu palcami tak właśnie rozdrobnić. Dodać jakieś przyprawy typu kebab gyros albo słodka papryka. No i później zalać to pasatą, gdy się trochę już to podsmaży tofu, dodać pasatę, też doprawić makaron. O, nie mamy mozzarelli. Bo fajnie później jest na przykład dodać sobie mozzarellę do tego, żeby się rozpuściła już w daniu, albo później posypać. Więc to też jest fajne i taki przepis kiedyś znalazłam na Instagramie i to jest takie dobre. I jeszcze jak wrzucicie dużo warzyw, to macie, nie dość, że macie dużo warzyw, więc jest super zdrowe i też jest to danie objętościowe, bo tych warzyw jest dużo i jecie dużo, ale to nie ma tak dużo kalorii, prawda? Więc to jest bardzo fajne danie, takie właśnie może na diecie, albo po prostu jak się ktoś chce zdrowie odżywiać. Dobra, to już chyba tyle z tej pogadanki. A jeszcze jedno! Jeszcze musimy rozpakować buty i już wtedy już mogę iść gotować, tylko jeszcze zobaczmy razem te buty. Jestem już po obiedzie i będziemy w końcu rozpakowywać paczkę z butami. Ojeju!
Patrzcie, jakie piękne opakowanie w ogóle. Cudo, ale ładne. To są buty Emu w kolorze czarnym. Takie jak ma moja siostra. Bo ostatnio jak byliśmy w Londynie, to strasznie mnie obtarły moje buty, że ja po prostu nie mogłam chodzić. Jeszcze coś mi się stało w kostkę. A moja siostra miała właśnie te buty Emu i mówiła, że w nich się chodzi jak w kapciach. Były akurat teraz na promocji. Ja zamówiłam w sklepie East End. Tak, East End. Więc zobaczymy, jak się sprawdzą u mnie. To są takie buty krótkie w kolorze czarnym. Tu mamy chyba właśnie to Emu Australia, tak się prezentują. Bardzo ładne. Tylko tak, zamówiłam dwie sztuki. Jedne buty w rozmiarze 41, drugie 42, bo nie wiem, które będą na mnie dobre, bo wydaje mi się, że może te mniejsze będą na mnie dobre. Więc zaraz będę mierzyć i jedne z nich po prostu odeślę. Mam nadzieję, że jedne, że któreś z nich będą na mnie dobre, bo czasami to jest tak, że jest się między tymi rozmiarami i ciężko. W środku jest takie futerko. Nie wiem, czy tutaj widać. I to futerko jest po prostu na całej długości. Ale to muszą być cieplutkie buty. I są wykonane one z wełny, z tego co czytałam. No super są. Zaraz przymierzymy. Nie powiedziałam tylko, że jest to model Stinger Micro. To jest informacja na temat tego modelu. I już zakładam na nogę. I zobaczymy. To są te większe i powiem Wam, że na pewno za małe nie są. Chyba są tak akurat. Będę musiała to przemyśleć, bo tak. Tutaj z przodu jeszcze jest trochę miejsca, ale tak, no tak myślę, że jest raczej na styk, więc mniejsze raczej na pewno nie będą dobre. Natomiast tutaj z przodu jest tak trochę miejsca. Zastanawiam się, czy tutaj nie będzie wiało, albo na przykład czy tutaj tak śnieg nie będzie wpadał do tych butów, jeżeli będzie właśnie dużo śniegu. Czy tu nie jest jakby za szerokie to wejście do buta. No to jest dosyć szeroko, ja mam długą stopę, ale wąską. I tak samo tutaj nogę to raczej taką szczupłą. Trzeba się będzie zastanowić, ale są cieplutkie to na pewno i bardzo wygodne. Ok. Mam parę mniejszą. Zobaczymy, czym się będzie różnić. Znaczy oprócz długości, to wiadomo. Ale czy na przykład to wejście do buta. Oj, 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 tu już jest ciężej.
O nie. <laughs> Tutaj już czuję mocno palce, więc to jest na mnie za małe, czy jednak te większe trzeba będzie zostawić. Jeżeli któreś w ogóle. To są te buty, Arek.
O.
I one są nawet water resistant.
A drugie?
Tam, no one są takie same, tylko w dwóch rozmiarach zamówiłam, bo nie wiedziałam, które dobre.
A myślałem, że w kolorze różnym.
Nie, czarne. Tylko zastanawiam się, bo one są, to są te krótkie, prawda?
Mhm.
I jak je nakładam,
To wystają skarpety.
no to wiadomo, ale to nie o to chodzi, tylko że patrz, jak tu jest dużo miejsca. I coś no.
Że śnieg się nasypie, jak będzie wyżej. No, niby może.
Śnieg i szerokie. Ja się pytałam Marty, czy jej tutaj wieje. Ona mówiła, że nie, że super.
Może nie wieje, ale czy tak śnieg wysoki jest taki?
Mhm.
W mieście szybko topnieje. Ja myślę.
No ale patrz, trochę się tutaj tak wystaje, no nie wiem. Muszę się nad tymi butami zastanowić, są piękne, ale to nie jest tania sprawa. <laughs> Więc muszę być pewna na 100%, ale jeszcze zastanowię się. Dobra, to co, robimy kawkę?
Mhm.
Tylko bezkofeinową, bo jest już późno może.
A jaka to jest?
Mamy taką bezkofeinową Lavazzę, taką niebieską, błękitną, co przywieźliśmy z Bari.
A, tutaj.
Mam już kawę i będziemy teraz testować ciasteczka pistacjowe z... skąd? Charlotte, tak?
Tak.
Wczoraj kupiliśmy i będziemy tego oglądać serial Wednesday, bo ten serial zaczęliśmy oglądać we Wrocławiu, chyba w sobotę? Tak, w sobotę wieczorem i wczoraj chyba kilka odcinków obejrzeliśmy w pociągu. Jak Ci się podoba serial?
No na razie jest bardzo ciekawy. Na początku mnie nie wciągnął, ale ja często tak mam, że ten pierwszy odcinek mnie nie wciąga, ale jak już zobaczę drugi, to te pierwsze jakoś słabo robią. Nie jestem w stanie zainteresować.
Nie wiem, mi się podobał już od pierwszego, bo to teraz jest hit, serial numer 1 na Netflixie. Mi się od początku podobał i będziemy sobie oglądać. Z każdym odcinkiem w sumie jest ciekawiej. Dobra, to robimy test.
Co ciekawe. Czyli to są takie kawałki pistacji.
Arek myślał, że będą z kremem, ja tak myślałam, że będą z kawałkami, to są z kawałkami pistacji. Ale smaczne, takie kruche. Bez szału, ale takie w porządku. Kończymy już, bo tam strasznie po prostu jakiś remont robią i ja się denerwuję. Więc idziemy oglądać serial, żeby trochę zagłuszyć ten remont. I widzimy się później, aż sobie w kawie zamoczę.
Bardzo dobre.
Za minutę zaczyna się moja lekcja angielskiego, więc tak szybko zakończę tego vloga. Z angielskim miałam trochę teraz przerwę z takimi zajęciami dodatkowymi. Natomiast już wracam, mam zajęcia z dziewczyną z Wielkiej Brytanii, które się zaraz rozpoczną. Później będę montować film. No i może będę gotować na jutro, taki jest plan, więc mogę skończyć te wszystkie aktywności bardzo późno, dlatego w tym momencie już zakończę vloga, a my się widzimy jutro w następnym vlogmasie. Życzę Wam miłego dnia i pa pa!